Witam serdecznie Państwa w naszym kolejnym odcinku Cztery pory roku ze świętą Hildegardą z Bingen. I dzisiaj naszym kolejnym gościem, już po raz trzeci w programie, Justyna Ossowska. Dzisiaj, proszę Państwa, zupełnie w innej odsłonie. Dzisiaj troszkę powie nam o sobie. Będzie to świadectwo, myślę, że bardzo ważne dla wielu z nas, którzy też borykamy się z różnymi problemami. Czasami chcemy się poddać, czasami nie wiemy, od czego zacząć. Tutaj myślę, że Justyna nam dzisiaj powie, że z najgorszej czarnej dziury <laughs> można wyjść na prostą, bo i Justynka już wspominała w kolejnych, znaczy w poprzednich audycjach, było i Hashimoto, tak, wiemy, że i długi jakieś problemy, ale wiemy, że w wieku czterdziestu lat zdrowe dziecko urodziłaś, tak, że odstawiłaś leki chemiczne, czyli nie skazałaś się na nie do końca życia.
Dokładnie tak. Dokładnie. Tak. Dokładnie.
Czyli takimi niewielkimi retuszami, można <laughs> powiedzieć, można. Tylko powiedz mi właśnie, jak dojść do tego, bo Hildegarda proponuje dietę i w ogóle całe podejście takie trudne, dłuższe.
Można.
Ja to czasami lubię powiedzieć, że to jest takie grzebanie pod maską, czyli nie tak jak przyjeżdża kobieta, często takie chyba dowcipy były samochodem do, do warsztatu, jakieś kontrolki się palą i tak dalej, no i co, żeby szybko problem rozwiązać, to jest podcinanie kontrolek, prawda? Przestają się palić. I my często też w życiu takie kontrolki odcinamy, prawda, żeby szybko usunąć problem. Bierzemy leki, stymulujemy się różnymi rzeczami, ale to długofalowo nie rozwiązuje problemu, prawda?
Dokładnie.
Także powiedz, jak to było w Twoim przypadku, bo dzisiaj medycyna nam profilaktyki nie serwuje, a myślę, że Hildegarda chce nas do tego głównie zachęcić i być takim naszym drogowskazem, czyli chwyćmy się fajnej przewodniczki, chwyćmy się tej profilaktyki, żeby też nie tak jak Ty, dopiero po jakimś czasie się obudzić i przegapić pewne rzeczy, prawda?
Dokładnie.
Bo mamy super przyrządy, maszyny w szpitalach, ale czasami też te badania przesiewowe, ale one już wykrywają chorobę, a nam chodzi, żeby do niej nie doszło. Czyli jak to zrobić? Co byś ty ze swojej,
Jestem za, za tym, żeby wzbudzać swoją, znaczy trzymać się swojej intui-, intuicji.
tak, ze swojej perspektywy,
Kobieca intuicja jednak też jest niesamowita i ona zawsze nas prowadzi drogą serca.
tak, właśnie poradź nam coś.
I żeby, wiesz co, ja myślę, że wiele lat różnych takich moich doświadczeń ze zdrowiem, rzeczywiście w młodym wieku to tempo życia, Julu, też żeśmy rozmawiały, prawda?
Mhm. Tak, tak.
Praca, narzucanie sobie takiej wysokiej poprzeczki, to prowadzi do tego, że nie słuchamy pierwszych sygnałów z ciała, pierwszego kołatania serca, chudnięcia, zasłabnięcia, różnych takich problemów.
Mhm.
Dziś moja mama lekarz, więc dostępność na receptę czy bez recepty leków była rzeczywiście na wyciągnięcie ręki.
Mhm. Mhm.
W związku z tym szukanie takiej innej drogi alternatywnej poprzez odżywianie i taki spokojny tryb życia i, i bliskość z naturą, Zupełnie wychowana w bloku, w czasach siedemdziesiątych, to rzeczywiście ta natura wtedy zupełnie to była mi odległa, chociaż moja babcia, wykładowca na uniwersytecie, pisała książki o roślinach, na uniwersytecie wykładała, była kierownikiem katedry, pisała od nasienia do nasienia.
Mhm. Tak. Nie po drodze. O, proszę.
Mam taką rodzinę też i lekarzy, ale i naukowców.
Mhm.
I też być może moje takie potrzeba dowiedzenia się więcej, taka ciekawość też życia, przebadanego.
Czyli przebadanej też.
Doszłam też do punktu, że rzeczywiście moja mama na pewnym etapie, czy i mojej tarczycy, czy zdrowia mojej córki, jak już wcześniej mówiłam, cierpiała na bardzo silne alergie i na skórze pokarmowe, nie mogła mi pomóc, bo rzeczywiście leki w ogóle nie pomagały.
Mhm.
Mnie, będąc na, na hormonach z tarczycy, czułam się bardzo źle.
Mhm.
Ciągle, ciągle były zmiany, ciągle były bóle po prawej stronie tarczycy, były, były kołatania serca. Nie mogłam jakby uspokoić tej dawki. Nie u wszystkich tak jest, ale jednak u mnie z racji tego, że miałam takie silne doświadczenia, jeszcze był pożar domu do tego wszystkiego. I potem długi mojego taty, który rzeczywiście, to one osiągnęły kwotę, to można by było powiedzieć, żeby się ludzie nie poddawali z tym, że jednak nawet kwota milion złotych, która wydawać by się mogło, że jest niemożliwa do spłacenia, a jednak nie zamykając jakby firmy, tylko chcieliśmy, połączyliśmy siły, ja też swoje tutaj pomogłam, zaangażowałam się, brat nam pomagał z Warszawy i przysyłał pieniądze, żeby było na jedzenie, bo rzeczywiście my było i miesiące, że, że rzeczywiście żyliśmy o, o wodzie i chlebie i to był wielki lęk, który ja przeżyłam.
Długi jakieś kolosalne. Mhm. Mhm. Zaangażowała się. Mhm.
I to też oczywiście, że wpływało na tarczycę, że pomimo leków nie można było tego uspokoić, że kiedyś jak mnie zabrano do szpitala, to tydzień przespałam tak naprawdę, bo byłam tak zmęczona i wyczerpana, zresztą tata też miał zawał.
Mhm.
No naprawdę te, te jakby sytuacje życiowe nas dosyć mocno przytło-, znaczy przytłoczyły, no ale rzeczywiście to jakby wpływało na nasze zdrowie i, i samopoczucie, ale jednak nigdy się nie poddawaliśmy.
Mhm. Mhm.
Szłam zawsze drogą serca i drogą prawdy.
Mhm.
Chociaż czasami właśnie można iść gdzieś na skróty, można było nawet zamknąć firmę, ale nie, jednak żeśmy podjęli decyzję, że chcemy swoją pracą spowodować, żeby jak najwięcej wpłacić tyle, ile się da.
Mhm. Mhm.
I można w dzisiejszych czasach naprawdę z wszystkimi urzędami nawet się ułożyć po to, żeby wyjść potem na prostą.
Mhm.
I potem jak ten czas długów, a nawet bym powiedziała, że weszłam w świat obfitości i brat jakby powiedział, dobrze, to jest bardzo dobry czas, żebyś urodziła dzieciątko, bo oczywiście bardzo chciałam mieć drugie dzieciątko.
Aha. Mhm.
E, Mogły być problemy przy tarczycy, jednak okazało się, że nie, bez żadnych problemów. Urodzi...
A to już było po zastosowaniu diety?
Tak, po zastosowaniu już zaczęłam wchodzić, zaczęłam też powoli mieszkać też na osiedlu ekologicznym i już tutaj zaczęłam się interesować też i kosmetyką naturalną, która też niesamowicie wpływa kojąco na system immunologiczny.
Mhm. Tak.
Zaczęłam się, jak już zaszłam w ciąży, to już w ogóle zaczęłam się wyciszać, jakby oderwanie od pracy, od wszystkiego. Jakby tu chłopaki, mój, mój Mariusz, mój brat, mój tata pilnowali, żebym była oddzielona od tematów jakby stresujących.
I rzeczywiście zaczęłam się regenerować, zaczęłam odpoczywać, poczułam jakby swoje potrzeby swojego organizmu.
Mhm.
Oczywiście, że test Papa u mnie źle wyszedł, ale też się tym nie przejmowałam różnymi badaniami, które wykazywały wadę serca.
Mhm. Mhm.
Podjęliśmy z Mariuszem, że niezależnie od wszystkiego ciąża i tak będzie przez nas przyjęta i będę rodzić to dzieciątko. Okazało się, że urodziłam cudowną, zdrową córeczkę, którą wykarmiłam piersią, co też mówi, że będzie mało prawdopodobne, że urodzę naturalnie, bo pierwsze dziecko dwadzieścia cztery lata miałam cesarkę, później wiele lat przerwy, problem właśnie z tarczycą.
Mhm. Mhm.
Wszystko się udało naturalnie.
Czyli organizm sam po prostu sobie porządkuje.
Sam, jak człowiek tego pragnie i chce, on się porządkuje i ma spokojną ciążę, odpoczywa, zaczyna się regenerować.
Mhm. Mhm.
Ja już wtedy zaczynałam wchodzić na etap większej ilości zup, bo trochę cukier skakał, ale to wszystko można było już dietą.
Mhm.
Urodziłam dzieciątko, zaczęłam karmić piersią, więc musiałam dbać o to, co jem i, i też się nawadniać.
Tak.
Więc to już był cały proces jakby zmiany.
Mhm.
I później poczułam, że e, ponieważ ta tarczyca mi tam była rozregulowana, lekarze rozkładali ręce, to poczułam, że jednak biorę sprawy w swoje ręce. I zaczęłam się interesować wiedzą żywieniową, o, z psychiką, uporządkowa- zaczęłam porządkować jakby swój organizm z tego lęku, który przeżył poprzez różne traumy.
Mhm. Mhm.
Tak? Ja, ja liczę to, że właśnie też podczas porodu pierwszej córki miałam traumę, bo ona się zachłysnęła pokarmem. Bardzo się tym przestraszyłam, więc też byłam trochę jakby osamotniona w tej sytuacji.
Mhm.
Pożar domu, lęk o byt wiele lat, który wpłynął na mój organizm, że potem zaczęłam podjadać właśnie w lęku.
Mhm. Mhm.
Więc to spowodowało też, że zainteresowałam się psychodietetyką.
Tak.
I potem spowodowało, że zaczęłam przyjeżdżać, ale to już też jakby to było takie dopełnienie tego, bo poprzez moją wędrówkę e, zobaczyłam, że okej, wszystko wiem o jedzeniu, dbam o to, co jem, a, a jednak nie przynosi to takiego rezultatu.
Mhm. Mhm.
Czuję się e, gdzieś wewnętrznie e, samotna i przestraszona.
Mhm. Mhm.
A wiedziałam, że to też będzie miało wpływ i na moje drugie dziecko, które będzie to czuło. Była też przelękniona, miała ten mój lęk.
Mhm. Mhm.
Jakby przy, przyniosła to razem ze swoim życiem mój.
Tak.
Starsza córka tak samo. Więc jak zaczęłam obserwować, że jednak uspokojenie mojego lęku jest niezwykle ważne i poczułam, że potrzebuję ciszy.
Mhm. Mhm.
I pojechałam, ja akurat pierwsze rekolekcje też odbyłam rekolekcje w milczeniu, a potem poczułam, że ja cały czas czuję w ciele po kolejnych rekolekcjach, że ja jeszcze potrzebuję oczyścić mocno mój organizm, bo ja czuję napięcie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeszcze odstawiłam leki, to oczywiście, że po okresie przygotowania organizmu pod opieką lekarza wspaniałego w Łodzi. To, to nie było zupełnie tak, że ja sobie to zrobiłam z dnia na dzień.
Mhm.
To był okres przygotowania, ale mojej ogromnej determinacji, że cały czas krok po kroku do przodu, że mój organizm, wierzyłam w to, że on się zregeneruje, że to był mój cel też, że jakby wracam do poziomu takiego, że chcę dać sobie szansę żyć na nowo,
Tak. Mhm.
Mhm.
E, normalnie, spokojnie, w zdrowiu.
Czyli potęga umysłu.
Potęga umysłu.
Hildegarda mówi, że myśli zmieniają drogę soków, czyli zdrowieje nasz organizm, tak?
Absolutnie. Dokładnie. Tak, ja, ja powiedziałam też i tutaj u mojej rodzinie, że ja uzdrowię się siłą umysłu, ale to też mnie doprowadziło właśnie do tego punktu, że potrzebowałam być w ciszy, potrzebowałam um, posłuchać, odnowić się duchowo, bo czułam, że tego mi brakuje, że, sa-, że byłam obecna w kościele, ale ja na tamten czas nie rozumiałam, dlaczego ja tam jestem.
Od głowy. Mhm. Mhm. Mhm.
Chciałam wejść w to w głębiej, chciałam zacząć słuchać.
Mhm.
I to był przepiękny czas i, i, i rekolekcji w milczeniu, i rekolekcji, tutaj się poznałyśmy, Jolu, prawda, na, na rekolekcjach, gdzie podjęłam wyzwanie, żeby być na płynach.
Tak. Tak.
Jestem z siebie bardzo dumna.
Wytrwałaś.
Wytrwałam, ale to wiesz, ja jadłam już wcześniej kaszowo-warzywnie, więc dla mnie bycie na diecie orkiszowo-warzywnej nie byłoby aż takim wyzwaniem, jak bycie na płynach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zresztą też to ciało moje było tak spięte, tak zestresowane po traumach.
Mhm.
Wcześniej bardzo było właśnie zmrożone nawet, bo one też poprzez to zimno chroniły serce, więc żeby wyjść z tego zam- zamrożenia, z tej traumy, to potrzeba było czasu, delikatności, wytrwałości, powiedziałabym miłości, akceptacji i otwarcia serca na wszystko, co, co życie przynosi.
Mhm. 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 Mhm.
I ono podyktowało mi to, żebym pojawiła się na rekolekcjach i zbliżyła się, odnowiła się w wierze, odnowiła swoją duchowość.
Przepracowanie. Mhm. Mhm.
I to, Jolu, to było po prostu to, na co, to, to, na co czekałam.
Mhm. Mhm.
To, co mnie wypełniło. Ten taki usiadłam, po prostu byłam i samo się działo.
Mhm.
Taki ciepło, spokój, ten cały lęk, który miałam w sobie, wiesz, że nawet nie umiem sobie już odświeżyć w myślach, jakie to było uczucie, bo to wszystko po prostu zniknęło.
Mhm.
Ja nie, ja nie umiem nawet sobie tego odświeżyć, chociaż to było niedawno, że ja nie mam w sobie w ogóle lęku.
Mhm. Tak.
To jest, gdzie to jest w ogóle naokoło, wszystko to, co się dzieje, to ja, słuchajcie, no po prostu siedzę i jestem.
Tak, coś, co nas paraliżuje. Tak. Tak, zaufanie, tak. Pan Bóg prowadzi.
Zaufanie i duchowe nas umocnienie. I cielesne też nie ukrywam, że, że to pewnie te, mm, mieliśmy upusty, było różne właśnie te płyny, rozgrzewanie ciała, to wszystko gimnastyka, okłady, e, wzmacnianie różnych organów naszych wewnętrznych, edukacja.
Mhm. Tak. Gimnastyka, ruch. Tak. Mhm.
To było coś tak wspaniałego, taka wisienka na torcie po latach moich poszukiwań.
Mhm.
I ja czuję, jak moje ciało, moje serce, które było, wiesz, jak w takich kleszczach, tutaj o, z, z, zamknięte,
Mhm. Mhm.
Jak ja zaczęłam głębiej oddychać,
Mhm. Uwolniłaś się.
uwolniłam się,
Ale zobacz, Justynko, rozmawiałyśmy o tym, jak ty...
uwolniłam serce, naprawdę.
Mhm. No właśnie, niesamowite. Ja pamiętam, jak ty przeżywałaś, jakby z dnia na dzień rozkwitałaś też na tych rekolekcjach, jak rozmawiałyśmy, jak jakby nie mając jeszcze tej wiedzy hildegardiańskiej, jakby tych narzędzi, które tak, poddawałaś się, a później analizując, jakby tak, jakby podsumowywałyśmy te wszystkie elementy, o których ona mówi, że trzeba zharmonizować i wszystkie uporządkować, żeby odzyskać to zdrowie, czyli nie da się tylko dobrze jeść, wcinać orkiszu, ziół.
Zupełnie, ja jak małe dziecko, które, wiecie, z otwartymi oczami. Nie da się. Nie da się nawet sięgać, uleczyć psychikę, bo też i u psychologów były różne rozmowy, ćwiczenia uwalniające traumy.
Właśnie. Tak.
Naprawdę przeszłam dosyć długą drogę, bo już były środki na to, żebym zgłębiała różne terapie. Ale nic nie dało tego, jak umocnienie duchowe właśnie dla mnie, która żyła wiele lat w lęku.
Mhm.
Ten lęk, duchowość to jest absolutne wyzwolenie dla serca.
Tak.
Tam otrzymałam poczucie takiej, wiesz co, miłości, akceptacji, przepiękne uczucie miłości, um, gdzie wcześniej tego nigdy nie, um, gdzieś to nie było w moim życiu na tamten czas.
Mhm. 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 Mhm.
A tu, co poznałam w kościele, tutaj na, podczas rekolekcji, to było, co, to było niezwykłe spotkanie.
Mhm.
I, I teraz dla mnie jest nawet tak, że, że czasami gdzieś jestem po drodze, czy nawet z moją córką do małej kapliczki, jak gdzieś jest tam otwarte, ja mówię po prostu bądź, usiądź, pobądź w tej ciszy.
Mhm. Tak. Ale to jest niesamowite.
I to wypełnia serce.
Tak.
Nie musisz nic w ogóle myśli żadnych nawet dopuszczać, żadnego racjonalnych rozwiązań.
Mhm. Otworzyć się.
Otworzyć się, po prostu bądź.
Mhm. Słuchać. Tak, i Pan Bóg nam zawsze daje te narzędzia i koła ratunkowe, których potrzebujemy. Ty skończyłaś na duchowości, jakby doszłaś do tego, że warto, a Hildegarda, i to z księdzem Jackiem Wróblem w kolejnych odcinkach będziemy z Państwem, czy Państwu przedstawiać to, będziemy rozmawiać z księdzem, właśnie pokazywać te obszary, które Hildegarda mówi, że musimy uporządkować, czyli właśnie obszar relacji do Boga, do korzystania z wszechświata, czyli z tego, co nam daje, ale w sposób taki odpowiedzialny. Będziemy właśnie co do ciała i co do ducha. Ty, ty od tego zaczęłaś, prawda?
Tak, tak. A tu u Hildegardy na waszych rekolekcjach jest połączenie i ciała, i duszy.
Ale gdzieś tam czułaś,
Jest po prostu wszystko, czego może człowiek potrzebować współczesny, żeby zharmonizować i uspokoić siebie i wzmocnić swoją odporność też tym samym, tak?
żeby zharmonizować. Mhm. Czyli tak jak kiedyś nasze babcie mawiały, że od głowy się wszystko zaczyna.
Od głowy się zaczyna.
Od głowy, od serca, tak?
I od, no, to tak.
Czyli trzeba to uporządkować, a wtedy organizm też otworzy się i będzie zdrowiej i on nam też pokaże właściwą dietę. Odrzuci pewnie jakieś takie podjadanie i tak dalej, tylko będzie nas kierował w sposób naturalny.
Bo jak człowiek jest gdzieś u mnie było, byłam w takiej autodestrukcji. Żeby wejść w zdrowe nawyki, to aż człowiek, organizm się bronił przed tym.
Mhm.
Nie, to po prostu mają być autodestrukcyjne zachowania czy autodestrukcyjne nawyki.
Mhm.
Mhm.
Więc wyjście z tego procesu, ja powiem Ci, nawet nie wiem, kiedy to się dokładnie zadziało, czy chyba przy Mai też, wchodząc w ciążę drugą taką dojrzałą i tu zaczynając dbać o siebie w świadomy sposób, to później już to we mnie zostało.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, więc nie mam takiego momentu, że tak przejście z dnia na dzień, bo każdy dzień jest dla mnie fascynujący i to cudowne doświadczenie, które teraz mamy, e, ale drogą duchową e, brakowało mi pokarmu duszy.
Tak. No właśnie, czyli te...
Bo choroba to jest cierpienie duszy przecież.
To jest cierpienie oczywiście, ale zobacz, poszukiwałaś tu jakiś psycholog, tu jakiś terapię, a Hildegarda pięknie wszystko łączy.
Tak. W ogóle nie dostawałam tej odpowiedzi tak, te, w pełni.
No właśnie, ona tak, pięknie to wszystko łączy, dlatego zachęcamy Państwa do tego, żeby korzystać z takiej właśnie przewodniczki, która ma pełnię, która łączy wszystko i każdy obszar, do każdego obszaru daje narzędzia, abyśmy mogli je uporządkować i zyskać tą pełnię, to szczęście, radość, miłość, odczuwanie.
Gorąco, bardzo, z całego serca. Ja szłam, szłam jej drogą cały czas, tylko dowiedziałam się teraz, że to była rzeczywiście hildegardiańska droga.
Ta... No właśnie, doszłaś do tego sama. Myślę, że Pan Bóg Cię tutaj przyprowadził.
Tak. Absolutnie.
No właśnie, dlatego to jest, myślę, takie ciekawe i zachęcamy do tego, aby podążać i szukać tego szczęścia ze świętą Hildegardą z Bingen. Mnie jeszcze to ciekawi, bo Justynko, Ty nie bierzesz leków chemicznych i powiedz, Twoje wyniki badań, wszystko jest okej?
W ogóle. Cudowne.
Bo rzeczywiście czasami mówią tak lekarze, że jak już bierzemy te hormony, tarczyca przestaje praktycznie pracować, się rozleniwi, to już na powrót trudno ten wrócić do...
Jakoś się, no właśnie rzeczywiście tak, jakoś się to zadziało, że organizm jak się oczyści, rzeczywiście gdzieś tam się wspierałam takimi dobrej jakości produktami, które odżywiały mój organizm.
Mhm. Mhm. Mhm.
Powolutku naprawiałam te jelita, nie podrażniałam ich wieloma rzeczami, chociaż rzeczywiście to było wyzwanie, bo było parę produktów, do których wracałam emocjonalnie, to co wcześniej mówiłyśmy o tym głodzie serca, więc zaspokojenie takich moich potrzeb i dawania sobie miłości poprzez jedzenie często było niezdrowe, ale to był taki właśnie moment ciągłego, że się nie zatrzymuję, ciągle, ciągle poszukuję tego rozwiązania, czytam, uczę się.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Mhm.
No i objawienie po prostu w rekolekcjach, które daje moment takiego wyciszenia i, i odszukania tej prawdy w nas.
Mhm. Tak. I Hildegarda pięknie mówi, dawajmy sobie zawsze nowy początek. Także nawet jak podjadamy, upadamy, kolejne ciężary przychodzą, nie przejmujmy się tym, po prostu szukajmy, nie poddawajmy się, idźmy do przodu także.
To, to jest coś wspaniałego. To wybaczenie sobie, gdzie przez lata też to niosłam i takie niezrozumienie też tego, co się wydarzyło, dlaczego tak, czy nie zasługuję na coś, a, a to daje, no właśnie takie miejsca dają, że można zostawić wszelkie rany, uporządkować siebie w tym życiu, uporządkować.
Sobie. Tak. Mhm. Uporządkować, tak. Dokładnie. I z tym pójść w dalszą drogę i to przekazywać dalej, być przykładem i jak to mówią, kropla drąży skałę, światełko w ciemności tak świeci, więc inni też się mogą zmienić.
Tak, dokładnie. Nie poddawać się nigdy. <laughs>
Także zachęcamy do tego serdecznie. Dziękuję Ci, że zechciałaś się podzielić tym.
Dziękuję Ci, kochana. <laughs> Dziękuję Ci.
No, <laughs> dzięki. No.
Do zobaczenia na kolejnych rekolekcjach, mam nadzieję wiosną.
<laughs> Rekolekcja. Mam nadzieję. Do widzenia Państwu i dziękujemy.
Do zobaczenia.